Byk. Widzę, że w nadchodzącym tygodniu możesz odczuwać pewną niepewność lub brak pewności co do swojej sytuacji życiowej. Twoje emocje mogą być skierowane na przeszłość lub na to, co straciłeś, zamiast na to, co możesz zyskać. To jednak nie powinno cię zniechęcać, ponieważ karty sugerują, że twoje wysiłki w końcu zostaną nagrodzone. Możliwe, że będziesz musiał dokonać pewnych wyborów, które mogą wpłynąć na twoją przyszłość. Będziesz musiał dokładnie przeanalizować swoje opcje i dokonać wyboru, który najlepiej odpowiada twoim celom i wartościom. Nie bój się prosić o pomoc, gdy jej potrzebujesz, i szukaj wsparcia u swoich bliskich. Karty sugerują również, że będziesz musiał pracować nad swoim równowagą i umiejętnością radzenia sobie ze stresem, aby przetrwać trudne sytuacje, które mogą pojawić się w nadchodzącym tygodniu. Musisz być elastyczny i dostosować się do zmieniających się okoliczności. Jednocześnie możesz spodziewać się pewnych wyzwań, ale będziesz w stanie poradzić sobie z nimi dzięki swojej determinacji i wytrwałości. Znajdziesz odpowiednie rozwiązania i będziesz w stanie osiągnąć swoje cele, nawet jeśli wymagają one poświęceń. Ostatecznie, karty sugerują, że twoje wysiłki zostaną docenione i nagrodzone sukcesem. Możesz otrzymać uznanie od innych lub osiągnąć pewien cel, który długo cię nie opuszczał. Ten tydzień może być dla ciebie czasem pozytywnych zmian i postępu w różnych dziedzinach twojego życia.